Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa wita Was. No właśnie tutaj próbuję ustawić kamerę, a to nie jest takie proste, proszę Państwa, bo zimno, minus trzy stopnie. Ale może lód pomoże, o. Czasami lód może być też pomocny, bo jak jest lód dobrze podłożony, to kamera nie powinna spadnąć. O. W każdym razie chciałem wszystkich pozdrowić z Gdańska. Piękny, słoneczny dzień. Mamy dzisiaj osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego. No i jak widać dalej trzeba odśnieżać, prawda? No. Tutaj odśnieżam tutaj z tej strony domu też, bo przecież śnieg śniegu jest dos-, dosyć napadane, a potem to podpłynie pod dom. A po co? A z dachu spadł chyba ten śnieg. O. No gra muzyka. Ja już trochę poodśnieżałem. Jak widać, trzeba trochę tego śniegu wywalić. No bo potem to w litrach wody się przełoży. Także już wychodzę z tego miejsca. No bo woda z rynny pozamarzała. Idziemy dalej. Tutaj już też trochę odśnieżyłem. Jeszcze trochę. O. Wyliżemy. Dobra. Nie jest źle. Tutaj mamy odśnieżone już dokumentnie. Jak widać, także koło domu jest odśnieżone i o to chodzi. Śniegu przybrało co niemiara, bo to już w niektórych miejscach jest metr. No ale to się z tych ścieżek powysypywało. Słońce świeci, jak widać, bardzo ładnie. No i można sobie spacerki urządzać, prawda? W świeżym powietrzu. No ślisko jest, trzeba uważać, żeby się nie przewrócić. Szczególnie na tych wyślizganych po samochodach. Śnieg, śliskość pośniegowa tak zwana.
No, jesteśmy w Gdańsku. Tutaj na, na działkach mamy dzisiaj czwartek. No niedawno był, była środa popielcowa, tak? Wczoraj. Tak to wygląda. Także kto nie posypał głowy popiołem, to, to można jeszcze sobie posypać. Tak to, tak to już jest. Ach, proszę Państwa, a co się dzieje na tym świecie, to masakra, to zapowiadają trzecią falę. Pewnie już dziesięciometrowa będzie ta fala trzecia koronawirusa. Więc już mówią o, znowu o powrocie obostrzeń. Pan Niedzielski już wspomina, bo już osiem tysięcy sześćset było wczoraj, a dzisiaj nie wiem jeszcze ile jest tych zakażeń na koronawirusa. Ale my się w Gdańsku tutaj nie dajemy. Mamy wiatr, wiatry od morza i do morza, i z Rosji, i z różnych stron. Jak widać po tam flaga się trzepocze. O, nasza gdańska. No. I tak to jest, prawda? Tutaj flaga też jest moja piracka, korsarska można powiedzieć, bo to czerwona korsarza. No świnia tam zamarzła. No ale teraz chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo o tym, że w tej chwili no trzydzieści procent już poszły ceny. Ja widzę w sklepach mięsnych na przykład szyjka kosztowała siedem złotych, kosztuje prawie dziewięć. Serca drobiowe kosztują też już prawie siedem złotych, a kosztowały cztery z groszami. Więc ceny idą w górę, prawda? A emerytury pójdą, podobno osiemdziesiąt złotych mają mi dać. Więcej emerytury, no. Ale te ceny to idą za trzydzieści procent już artykuły spożywcze. A co będzie dalej? Skoro mu, um, wywijają tutaj norki, tutaj wybili tutaj w naszym, nie, chyba gdzieś tutaj w miejscowości Luzino chyba, czy coś, fermę norek przyszli, zabrali, nawet nie badali tych norek, od razu wybili ca-, całą hodowlę temu hodowcy. No tam się kto przejmuje ludźmi. No ludzie tracą pracę, dorobek całego swojego życia. No, nie mogą firm otworzyć, bo rząd nie pozwala. No i za chwilę będzie tak, że będzie coraz więcej biedy i, i głodu na świecie, bo kogo będzie stać na takie czynsze? Prąd podrożał też. No i, i co będzie? Kto, kto za to wszystko odpowie? Panie premierze, czas pomyśleć o gospodarce, bo to jest do, do niczego niepodobne, jeżeli w Norwegii, w Szwecji mają potwierane firmy, a my mamy pozamykane, to coś tu jest na rzeczy, no bo oni nie są w Unii, a my jesteśmy w Unii. I my musimy robić to, co w Unii nam kazali, tak?
Ha. A gdzie Polska Narodowa? Gdzie patriotyzm? Gdzie nasze własne myślenie logiczne, panie premierze Morawiecki? Pozdrawiam. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński, prezydent Fundacji Gospodarczej Bezrobotnym Sławpol Wolna Przedsiębiorczość, Gdańsk, Bydgoszcz. Dziękuję bardzo.